Witam serdecznie z powrotem w New Cycle. Znajdujemy się aktualnie w cyklu piątym i na początek prośba społeczności. Dobrze. Notatki i gryzmoły. Dzięki dynamicznemu rozwojowi z dnia na dzień żyjemy coraz bardziej jak cywilizowani ludzie. Naczelniku, zdajemy sobie sprawę, jak istotny dla rozwoju jest papier, jednak ludzie chcą mieć możliwość swobodniejszego jego użytkowania. Prowadzenie dziennika, rysowanie, robienie notatek nie tylko ułatwi to nam pracę, lecz również przyniesie korzyści w postaci medium do wyrażania samych siebie. Być może stwarzając nowe możliwości i odkrywając nowe horyzonty. Papier to pożyteczny zasób, którym należy się dzielić. Puby będą codziennie dostarczać papier mieszkańcom na swoim terytorium. Efekt stały przydział papieru plus 15% do wzrostu wiedzy wszystkich klas. Czy naprawdę mamy czas, aby pisać pamiętniki? <laughs> Ludzie okażą niezadowolenie. Oczywiście z papierem żadnego problemu nie ma póki co, więc bardzo chętnie się na to zgodzę. Także mamy nowe zarządzenie. Dobrze, a wracając, tak, nie mogę wrócić jeszcze do tego, co chciałam powiedzieć, ponieważ plagę szczurów mamy, sprawa niecierpiąca zwłoki. Naczelniku, nasze magazyny żywności przyciągają gryzonie, a nasze zapasy się kurczą. Spodziewaliśmy się tego jednak, jeśli nie rozwiążemy tego problemu, plaga może wymknąć się spod kontroli. Utrata żywności jest sama w sobie ogromnym problemem, jednak co gorsza, choroby przenoszone przez te szkodniki mogą wywołać epidemię o katastrofalnych skutkach. Musimy pamiętać, że tam, gdzie będzie zdobycz, znajdą się i myśliwi. W tej chwili niczego nie możemy zrobić. Najszybszym rozwiązaniem może być ich odłowienie. Być może rozwiążemy ten problem, rozstawiając wystarczająco dużo prostych pułapek. Musimy interweniować i rozwiązać problem raz na zawsze. Najszybszym i najskuteczniejszym rozwiązaniem byłoby zastosowanie trujących chemikaliów. Niestety obecnie przekracza to nasze możliwości produkcyjne. Dobrze, no to oczywiście wybierzmy sobie to rozwiązanie, czyli rozstawmy trochę pułapek. Może to pomoże. Plaga szczurów. Uzbieraliśmy już drewno i sztaby z żelaza potrzebne do tego zadania, także od razu jest zrobione. Poczekaj na ustawienie pułapek. Ok. Dobrze, wracając do tego naszego cyklu piątego. Ja póki co wstrzymam się z badaniem nowych rzeczy, ponieważ chciałabym ustabilizować naszą sytuację. W tej chwili nasi ludzie i tak wolniej pracują przez jeszcze 6 dni z powodu tych pożarów, tak? Więc tak, w tej chwili mamy na przykład stały dopływ żelaza, no i posiadamy tylko jedną kopalnię, która może wydobywać tylko jeden rodzaj zasobu. Będzie trzeba się zastanowić, czy warto byłoby wbudować drugą kopalnię. W tej chwili wydobywamy cynę.
I ile jej mamy? Tutaj chyba nie widzę, ale będę widziała w piecu hutniczym chyba. Mamy 151 ruda cyny, no ale cały czas tworzymy sztabki, więc tych sztabek też pewnie jest całkiem sporo. Pasowałoby jednak wydobywać miedź, bo w tej chwili nigdzie nie pozyskujemy miedzi, a miedź potrzebna jest nam do drutów na przykład. No i sztabki miedzi zużywamy cały czas, więc trzeba o tym pamiętać. Tutaj nie może być przerwy w produkcji, bo te druty okazuje się, że są nam dosyć potrzebne. Kolejna rzecz, właśnie te sztabki. W tej chwili mamy dwie kuźnie i w sumie produkujemy i sztabki miedzi, i sztabki żelaza, więc to jest w porządku. Tutaj w sumie nie trzeba nic więcej budować. Tutaj oczywiście możemy się w piecu hutniczym przełączać pomiędzy brązem a cyną. Póki co więcej zużywamy cyny, także może sobie tak pozostać. Kolejna rzecz to nasz wykop, w którym możemy wydobywać glinę, kamień lub piasek, więc robimy jedną rzecz tylko w danym momencie. W tej chwili to jest całkowicie wyłączone i mamy tylko jedną glinę. Także na pewno trzeba przypisać ludzi, będzie nam brakowało troszeczkę energii niestety, trzeba wybudować kolejny wiatrak albo zupgrade'ować. I wydaje mi się, że najlepiej byłoby wybudować kolejny wykop. Jeśli chodzi o piece surowcowe, to w jednym produkujemy cegły, w drugim też cegły. To źle, w jednym powinno być szkło w takim razie. A tutaj wstrzymaliśmy też produkcję. No niedobrze. Idziemy sobie w takim razie do wiatraków i porobimy kolejne upgrade'y. Także lecimy sobie chyba z kolejnymi dwoma wiatrakami. Ulepsz. Wszystko mamy. Bardzo dobrze. I ulepsz. Tak. No i teraz powinno nam wystarczyć tej energii, także poczekajmy, aż te wiatraki zostaną wybudowane i będzie można wrócić do zarządzania pracą. A propos zarządzania. <laughs> Zarządzenie żądania ludności. Pozostawmy epokę kamienia za sobą. Naczelniku proponujemy nowy układ. Nie musimy już zaspokajać naszych potrzeb odzieżowych skórzanymi łachmanami. Od teraz chcemy nosić wygodniejsze ubrania szyte ze skóry i lnu. Przydział wzmocnionej, wygodniejszej odzieży nie stać nas na takie luksusy. Ojejku. Czyli trzeba by było rozpocząć produkcję lnu. Z tym jest troszeczkę problem, bo mamy bardzo mało żyznych gleb. Ale jakie tu są efekty? Zmniejszenie średniego przydziału odzieży na robotnika, czyli w sumie będą zużywać tego mniej i zmniejszone ryzyko zachorowania wskutek niekorzystnych warunków pogodowych. Czy mi się to opłaca? Trochę się obawiam, że nie dam rady jednak z tym lnem. Chyba nie stać nas w tym momencie na takie luksusy, niestety. Ale udało nam się ukończyć jakieś zadanie.
Tak, nasze wysiłki przyniosły wyniki, nie możemy liczyć na to, że pozbędziemy się wszystkich gryzoni, ale teraz kontrolujemy ich populację, dzięki czemu nie wyrządzą żadnej szkody. Świetnie. Dobra robota. Okej, wiatraki są gotowe. Jakie tutaj mamy problemy w tym momencie? Glina się wydobywa, ale jest zero potencjału. No nie. Spróbujmy przerzucić się na coś innego, bo zauważyłam, że to naprawia budynek. Tak, w tej chwili na przykład mamy potencjał 82 na piasku, a jak wrócimy na glinę, też 82. Świetnie. Więc to jest takie szybkie rozwiązanie. Także super, glinę już pozyskujemy, tworzymy też cegły. No i co moglibyśmy tworzyć? Szkło. Czy mamy w ogóle piasek? Zaraz zobaczymy. Piasek tylko 3. To mało. <laughs> To niestety na razie przerwa w pracy. Zbudujmy kolejny wykop. A czy możemy stąd piasek pozyskać przypadkiem? 0, 0, został nam tylko kamień. Was państwa możemy wziąć i was możemy wziąć w takim razie. I na razie przerwa też. Niech może wyzbierają przynajmniej tę resztkę kamienia z tej ruiny. I chyba coś udało nam się osiągnąć, tak. Poczekaj na ukończenie przygotowań. Przygotowania zostały ukończone. Będziemy dokonywać regularnych pomiarów i próbować śledzić zmiany w powietrzu, wodzie i glebie. Możemy uzyskać pewne odpowiedzi prawidłowo interpretując informacje z tych źródeł. Naczelniku, będziemy prosić o wskazówki w miarę postępów działań. Okej. Grupa robocza do spraw obserwacji. Przewidywanie przyszłości. Naczelniku, podzieliliśmy między siebie zadania i obowiązki. W każdej porze roku będziemy przeprowadzać dalsze badania, korzystając z dotychczasowych ustaleń. Stworzymy również przykładowe spisy inwentarza i rejestry. Na początek potrzebujemy przyrządów pomiarowych i stanowisk roboczych. W tym celu konieczne będzie zarezerwowanie odpowiednich materiałów i wykorzystanie niektórych budynków produkcyjnych. Zapewnimy Wam wszystko, czego potrzebujecie. Nie powinniśmy nadużywać naszych zasobów. Badania potrwają dłużej, jednak zostanie zużyte mniej zasobów. Mamy wszystkiego całkiem dużo. Zapewnimy im wszystko. Mam nadzieję, że nie popełniłam błędu, ale powinno być ok. Dobra, wykop. Szkoda, że ta ruina tu stoi, bo bym wybudowała obok, ale to nic. Zasoby, wykop i postawimy sobie najwyżej tutaj. Tylko gdzie był ten tutaj nasz... Może jednak nie tutaj. Oj, koniec roku. Zakończył się rok szósty już. Oto jego podsumowanie. Całkowita liczba ludności zwiększyła się o 9 tylko. Opracowano nowe usprawnienia 3 i zbudowano nowe konstrukcje 9. I widzę, że liczba racji się zmniejszyła. Tak, tworzymy ich chyba troszkę za mało w tym momencie. Ale z tego co pamiętam, to tam nie było nawet 4 osób, tak? A tutaj też. Dobra, to teraz już powinno być ok. I w jednej jadłodajni tworzymy cały czas zupkę grzybową, a w drugiej mięsko. Także dobrze.
Wracamy do wykopu. Może postawię go gdzieś tutaj. W ten sposób byłoby ok. I w przyszłości nawet zmieścimy jeszcze jeden piec surowcowy, jeśli byśmy potrzebowali obok. W porządku. Także jeden wykop będzie produkował glinę, drugi piasek. Powinno być ok, bo oczywiście kamień możemy zbierać w terenie. Alarm pożarowy, płonie budynek. O nie. Co możemy zrobić? Czy oni będą latać teraz ze studni? Możemy coś tutaj wykonać. Poczytajmy. Musimy zapobiec nieodwracalnemu uszkodzeniu budynku przez ogień i rozprzestrzenianiu się pożaru na inne konstrukcje. Spowoduje to jednak znaczne zmniejszenie potencjału. To nic. Opcja ochrony przeciwpożarowej, masowa reakcja, minus 40 do potencjału, ale pożar zostaje ugaszony. Zrównoważona reakcja, pożar zostaje ugaszony, minus 15 do potencjału. Aha, bo to też zależy ile czasu, 3 dni. I tutaj też 3 dni, okej. No i brak reakcji, oczywiście pożar nie zostaje ugaszony. Tutaj nie widzę żadnych minusów, żadnych różnic w zasadzie, jeśli miałabym użyć zrównoważonej reakcji. Oczywiście będzie przynajmniej tylko minus 15 do potencjału, nie minus 40, więc zrobimy sobie zrównoważoną reakcję i zobaczymy, co to da, co to przyniesie, czy pożar zostanie ugaszony. Mam nadzieję, że tak. O! Proszę bardzo, tutaj panowie i panie pracują z beczkami z wodą już. Nie wiedziałam nawet, że takie urządzenia posiadamy, no ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. To zaraz ciekawa jestem, czy rzeczywiście gaszenie tego pożaru będzie trwało 3 dni aż? To może ja nie będę tutaj na nich patrzeć, niech to się dzieje w tle. Wykop jest wybudowany, wybierzmy sobie piasek, przypiszmy 10 osób, jeśli możemy, możemy. A, włączmy oczywiście brak zasilania. Kolejne upgrade'y. No dobrze. Chyba możemy sobie jeszcze na to pozwolić. O, to jest już ostatni upgrade, bo nam się cyna kończy. Rudy cyny w tej chwili mamy już 0, także idziemy do kopalni i proszę nam wydobywać cynę jednak w tym momencie. 12 osób pracuje. Niestety niski potencjał, no ale cóż. No i tutaj cały czas cynę tworzymy. Dobrze. Tego właśnie potrzebujemy. No i tak bym zapomniała, przecież ja ostatnio stworzyłam to pole. Drogi tutaj nie ma. Połączmy sobie w takim razie z drogą. Czy już jest w porządku? Tak. I wybierzmy zboże. Chyba zajmiemy się później właśnie produkcją chlebka. Dobra, zobaczymy. Niech się trochę zgromadzi i będziemy wiedzieć, czy takie jedno pole to jest wystarczająco, czy za mało. No i proszę, te ruiny zostały już całe wyczyszczone przez nas. Teraz w sumie możemy wyburzyć budynek. Okej.
Tak? Okej, już nic więcej nie odzyskaliśmy. Dobra. Energii w tej chwili nam wystarcza. Wydobywamy ten piasek i tutaj chcemy szkło. Aha, jak uruchomię ten budynek, to będzie za mało energii. Dobra, to poczekamy, aż trochę piachu się po prostu zgromadzi. Myślę, że moglibyśmy rozpocząć poszukiwanie złoża węgla, także zasoby, prosta kopalnia. Gdzieś tutaj właśnie były dwa złoża, także postawimy sobie kopalnię w tym miejscu gdzieś. Na przykład w ten sposób. Oczywiście jeszcze kontynuacja drogi. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Czy ja mogę już to uruchomić? O, ja mogę już, nawet zanim ta kopalnia jest wybudowana. I jeszcze jedno jest w tym miejscu. Okej. Trzeba też pamiętać, że w tym momencie nie produkujemy narzędzi, tylko same druty, także pasowałoby pewnie wybudować kolejnego kowala. To już postawimy sobie w tej strefie gdzieś. Produkcja, kowal. No i możemy postawić go koło krawca. A jak tam nasi zwiadowcy? Oni chyba w tym momencie nic nie robią. Mamy tutaj odkryty już kawałek terenu. Wiemy, że mamy dostęp do dodatkowego węgla i drewna. Także lecimy dalej. Idźcie teraz tutaj i zobaczymy. I fajnie byłoby w przyszłości postawić tutaj kopalnię. Oczywiście jeszcze nie możemy sobie na to pozwolić, ponieważ do jej konstrukcji potrzebujemy narzędzi i konserw. A żeby w ogóle wybudować pewne rzeczy, to potrzebujemy usprawnienia rozwój regionalny. To ja jeszcze nie wiem, gdzie to usprawnienie w ogóle się znajduje. Kopalnia została wybudowana. Na razie ją wyłączymy, bo tylko zużywa energię niepotrzebnie. I co tutaj mamy? Jest węgiel, świetnie. I jeszcze więcej węgla, no tego się nie spodziewałam. Chciałabym zacząć wydobywać węgiel, tak, bo w sumie z tego powinniśmy mieć jakąś elektrownię. Ostatnio odkryliśmy agregat węglowy, także zobaczmy sobie na ten budynek. Gdzie to będzie? Tutaj. Agregat zmienia węgiel w elektryczność. No i właśnie tego potrzebujemy. Nawet mamy wszystkie zasoby potrzebne do jego wybudowania, więc myślę, że od razu wybudujemy, bo to o wiele bardziej nam pomoże na pewno niż te wiatraki. Postawmy sobie tutaj zaraz koło kopalni, poróbmy jeszcze drogi. Zrobimy sobie połączenie przez środek. Tutaj wybierzemy narzędzia, przypiszemy ludzi do produkcji. No i musimy już wydobywać węgiel. Nie mamy rzemieślników, także szkolenie jeszcze trzeba przeprowadzić. W ogóle za mało ludzi już jest. W takim razie jeszcze wyłączę tego kowala. Czy drutów mamy dużo na przykład?
Najwięcej z takich rzeczy to mamy cegieł i drewna, więc w sumie produkcję cegieł można by było chyba wstrzymać na chwilę. Tartak jest uszkodzony. Dobra, zapomniałam, przecież tutaj pożar był. Możemy naprawić lub wyburzyć. Oczywiście naprawimy. Także... Czy to już? Chyba już. Tak, w zasadzie mamy w tej chwili bardzo dużo drewna, więc ja nie potrzebuję tutaj produkcji, ale może wrzucimy sobie na przykład dwie osoby i do papieru też tylko dwie, bo mamy full papieru. Także niech powolutku sobie to robią. Co się stało? Wiadomość od zwiadowców i obcy. Ok, ilu imigrantów? 5 robotników, w porządku. Co tam u zwiadowców? Potencjalne źródło wody. Biorąc pod uwagę strukturę skał i bujną roślinność, możemy mieć pewność, że znajduje się tutaj podziemne źródło wody. Zacznijmy kopać. Oczywiście <laughs> jeszcze nie zaczniemy, bo nic tak naprawdę jeszcze nie możemy zrobić. Czekamy w tym momencie na ten agregat węglowy. Takie w ogóle zadanie mieliśmy, także przynajmniej je wykonamy. Zobaczmy sobie, co tam jeszcze w tym drzewku usprawnień możemy zrobić. Moglibyśmy pójść w zaawansowane techniki obróbki metali, ale nie mamy na tyle wiedzy. To może po prostu idźmy w jedzonko. Tutaj mamy pub i uczciwy posiłek. Dalej sadownictwo, podwaliny społeczności, nabyte prawa, to jest jedno z naszych zadań też, lekarstwa, ale za mało wiedzy znowu. Beton i warsztat wielobranżowy, to też fajne. Systemy ciśnieniowe, no to też nasze zadanie, napoje. No i rozwój regionalny to jest potrzebne, żeby się rozwinąć na mapie, tak? Żeby wyjść poza naszą wioskę. Myślę, że zaczniemy sobie od zaangażowanej siły roboczej i zobaczy się, co dalej. Agregat prawie gotowy. Poczekajmy. Ok, udało się ukończyć zadanie. No i zobaczmy. Wybierz zasób, oczywiście elektryczność. Też rzemieślników potrzebujemy. Także szkolenie. Oczywiście wszystkich. Z budynków, które udało nam się jeszcze ostatnio odkryć, a których jeszcze nie wybudowałam, to jest oczywiście kuchnia, czyli to jest ulepszona jadłodajnia. Potrzebujemy bardzo dużo oczywiście elektryczności, więc ja z takimi rzeczami wstrzymam się, póki nie zrobimy tego agregatu. Piekarnia mnie kusi, bo podejrzewam, że moglibyśmy zająć się już pieczywem w tym momencie. Zastanawiam się jedynie, czy nie będziemy przypadkiem potrzebować do tego warzyw, ponieważ to jest pieczywo ziołowo-czosnkowe, więc może. W sumie ja już postawię ten ogród warzywny. Czy tutaj dalej jest taka zła sytuacja? Nie najgorsza. Na 3 kreski na przykład w tym miejscu. Chyba lepiej nie będzie. No dobra, postawmy. Jak już mamy pod to miejsce wyczyszczone, to skorzystajmy. I w razie czego będą te warzywa, jeśli będą potrzebne. Jak tam szkolenie? Już się prawie kończy.
No i udało się wyszkolić trzech. No trudno. Oczywiście zrobimy kolejne szkolenie od razu. A dwóch przypiszemy panów już do węgla. Potrzebujemy węgiel. Opracowano usprawnienie. No i od tej chwili możemy przygotowywać uczciwe posiłki. Zaraz sobie na to zobaczymy. Przypiszmy sobie tutaj maksymalną ilość osób. Włączmy produkcję. Jeszcze jest prąd. O, niestety nie. Czy ja mogłabym uruchomić ten agregat? Chyba bym mogła. Mamy przynajmniej jednego rzemieślnika. Wrzućmy trzech tylko robotników. Ojejku, to tego to ja się nie spodziewałam. 2794. Produkujemy prawie 3000 energii i to pracuje tylko 4 osoby. To ja już więcej wiatraków chyba nie będę stawiać. No i sporo rzeczy nam tutaj wyskoczyło. Przybył kupiec, pewnie będzie chciał to samo sprzedać co zwykle. No a ja to wszystko mam. Ale możemy sprzedawać już teraz zboże. Nadal jakaś taka rzecz mało wartościowa. W sumie najcenniejsza jest odzież. Tym moglibyśmy handlować, no ale nie teraz. Ukończono szkolenie. Dwóch udało się wyszkolić, w porządku. Możemy sobie w sumie po co dokładać, prawda? Miałam mówić, że możemy sobie tutaj dołożyć, ale produkujemy tak dużo energii, że jest to niepotrzebne. Rosnące żądania w zakresie utrzymania znowu. Naczelniku przeszliśmy długą drogę jako społeczność. Szybko rośnie zapotrzebowanie na różnorodną infrastrukturę zapewniającą spełnianie określonych potrzeb i utrzymanie łańcuchów produkcyjnych. Osada potrzebuje trwałych rozwiązań zgodnych z zaawansowanymi procedurami budowlanymi. Ponadto wyspecjalizowane konstrukcje będą wymagały regularnej konserwacji. Zbuduj centrum utrzymania, mamy, i przypisz do niego personel w celu określenia priorytetów prac budowlanych w całym mieście. Śledź zasoby przeznaczone na działania konserwacyjne i określ poziom utrzymania. To wszystko zrobiliśmy, więc zacznijmy. Zadanie powinno być automatycznie ukończone. Nawet nie pojawiło się zadanie żadne. Dobra, jesteśmy w takim momencie, że energia to już nie jest problem. Możemy uruchamiać wszystko. Jedynym <laughs> problemem teraz będą ludzie dla nas. Dobra, lećmy sobie może tutaj. Wybierzmy warzywka, niech już się dzieje. Przypiszmy dwie osoby. Coś tam w tle będzie się robiło. No i czy ja chciałabym zupgrade'ować kuchnię? W zasadzie możemy, bo energia jest, a to mnie w sumie tylko powstrzymywało. Tylko tak, w naszej jadłodajni możemy tworzyć i proste posiłki, i uczciwe posiłki, więc jaki jest sens upgrade'u? Czy ja mogę się dowiedzieć, czy to jest jakieś lepsze? Bo tutaj możemy przede wszystkim tworzyć jeszcze sycące posiłki oraz mniejsze porcje żywności. Co to oznacza dla nas? Ja chyba po prostu zrobię taki test. Wybierzmy sobie jadłodajnię, jedną ulepszymy, drugą zostawimy i zobaczymy, czy ta produkcja będzie jakaś szybsza na przykład.
Czym to się będzie różnić? Czy to się w ogóle opłaca, prawda? No i co? Pozostało nam w tej chwili wybudować tą naszą piekarnię. Bardzo bym chciała. Może być koło jadłodajni. Proszę bardzo. I jeszcze zbudujmy drogę. Przy okazji zobaczymy, czy można robić podwójne drogi. Nie. Nie wygląda to dobrze. Wzrost ludności, wiadomość od społeczności. Nasza osada zaczęła przypominać gigantyczną maszynę napędzaną siłą roboczą. Musimy zapewnić jej odpowiednie zaopatrzenie. Warto rozważyć zwiększenie liczby ludności, oczywiście najpierw upewniając się, że jesteśmy w stanie ją utrzymać. Na początek powinno wystarczyć powiększenie populacji do około 350 osób. Musimy stale rosnąć w siłę. Okej, nie miałam wyboru. W tej chwili mamy 130 osób. Podejrzewam, że będzie za mało domów. A nawet nie. Wszyscy mają domy. Świetnie. No dobra, to przejdźmy sobie do drzewka usprawnień i wybierzmy kolejną rzecz. No i w tej chwili moglibyśmy już opracować zaawansowane techniki obróbki metali. To bardzo ciekawe. Zróbmy to. No i nie mamy tutaj żadnego kowala. Przypiszmy jedną osobę, bo tylko tyle mamy i produkujmy te narzędzia, żeby nam nie zabrakło. Tutaj pracuje 5 osób, to ukradniemy dwie. One cały czas produkują druty i przypiszmy tutaj te dwie. Myślę, że od razu zdecyduję się wybudować tutaj kolejnego kowala i tamtego sobie wyburzymy, żeby jakoś to wyglądało. A naszemu krawcowi zabrakło skóry. Zapomniałam. Właśnie to jest to, że cały czas się musimy przełączać. Jestem pewna, że miodu i herbaty ziołowej jest dużo, także obydwa budynki podmienię, ale sprawdzimy sobie jeszcze, jak to wygląda. Tak, 500 herbaty ziołowej i miodu też prawie 500. Także w porządku. Dobra, kuchnia jest gotowa i piekarnia również. Zobaczmy najpierw do tej piekarni, bo to mnie ciekawi. Pieczywo ziołowo-czosnkowe, tak, miałam rację. I zboże, i zioła, i warzywa do tego idą. Ale możemy sobie na to pozwolić. Tylko potrzebujemy ludzi. Skąd wziąć ludzi? Może z tych wykopów, bo tutaj pracuje aż 10 osób. Zróbmy sobie po 5 i lećmy. W piekarni wrzucimy na razie dwie. Niech powolutku sobie robią, no bo warzyw chyba nie będzie dużo. W zasadzie to możemy teraz do warzyw dorzucić dwie osoby. Także już będzie pierwszy produkt w naszym składzie. No a kuchnia? Czym nas może zaskoczyć? Na razie ustawmy sobie ten prosty posiłek grzybowa i zróbmy to samo tutaj, żeby porównać. Przypiszmy po 3 osoby. W ogóle zobaczcie, że tutaj mamy 4 miejsca, a tutaj tylko 3.
Produkcja 97 na dzień, a tutaj 49 na dzień. Dobra, to jest spora różnica. To się opłaca robić upgrade'y. Zrobię od razu tutaj w takim razie. No i oczywiście zajrzyjmy sobie, co mamy tutaj do wyboru. Jeszcze kolejne posiłki. Tu są bardziej skomplikowane przepisy i one są bardziej sycące po prostu niż te proste posiłki. Co my mamy do dyspozycji? W tej chwili wszystko oprócz ryb, także na pewno chcemy zużyć grzybki. 4 grzybki, jedno mięsko, 2 warzywka. Może to jest ok. Być może trzeba będzie wybudować jeszcze jeden ogród warzywny, ale to wyjdzie z czasem. Opracowano usprawnienie. Bardzo fajnie. No i trzeba mieć oko na te warzywa. W tej chwili jest około 130, także następnego dnia sobie zerkniemy, czy ta ilość się zmniejsza, czy zwiększa. No i tak, w tej chwili wrócę jeszcze do schowka. Mamy prostych posiłków 6000 prawie, więc musimy je zużyć. Uczciwe posiłki już się tworzą, ale oczywiście jeszcze nie ma sensu chyba ich przypisywać, bo w tej chwili, jeśli przejdziemy sobie na przykład do naszych robotników, czy tam rzemieślników, obojętnie, to możemy zmienić właśnie przepis i to będzie miało wpływ na morale. No na razie pozostańmy przy tym, co mamy. Kowal już gotowy, także wy zajmijcie się drutem. Te 3 osoby sobie zabierzemy i od razu wyburzymy ten budynek i przypiszemy 3 osoby tutaj. No i w tym momencie chyba wszystko funkcjonuje jak należy. Przejdźmy jeszcze do drzewka usprawnień. Wybierzmy kolejną rzecz. Może ten rozwój regionalny, ale tutaj mamy za mało brązu. Zaczyna nam też brakować już papieru, także chyba sobie troszeczkę poczekamy. Ja bym mogła, w zasadzie mogłabym opracować to sadownictwo. Na to papier nie idzie, więc możemy sobie pozwolić. No dobrze, to teraz zajrzyjmy do naszych nowych budynków, najnowszych. To pewnie będzie już na poziomie drugim. Huta metali umożliwia przetwarzanie podstawowych narzędzi, drutów, stali, silników w celu wytwarzania zarówno zaawansowanego, jak i podstawowego sprzętu. Czyli to jest upgrade naszego kowala. Na razie chyba go nie potrzebuję, tak zaryzykuję to stwierdzenie, bo stal, silnik, do czego nam jest potrzebny? Na razie do niczego. Ale podejrzewam, że w przypadku huty metali zwiększy nam się produkcja, tak jak w przypadku kuchni. Także może warto zrobić ulepszenie na tym jednym budynku i zobaczymy sobie, jak to właśnie wpłynie. Mamy wszystko, czego trzeba.
Kolejna kuchnia jest już gotowa, także wybierzmy sobie, no chyba ten sycący posiłek. I tym razem może zużyjemy zboże i warzywa. No i jestem pewna, że trzeba będzie dorobić kolejne pola. Zasoby, ogród warzywny, może jeszcze tutaj wciśniemy, jeśli będzie przynajmniej te trzy kreski. No i jest tutaj na przykład. No a zboża mamy bardzo dużo, także może nie trzeba będzie kolejnego pola. Zobaczymy następnym razem. No i na dzisiaj to tyle. Bardzo cieszę się, że udało się wybudować przede wszystkim agregat węglowy, bo bardzo to wpłynęło na naszą rozgrywkę. Teraz z większym spokojem nasze miasto może się rozrastać. Także w przyszłym odcinku, część dalsza cyklu piątego, postaramy się przejść przez resztę ulepszeń. Także pojawią się lekarstwa, piwko, no i beton, co ciekawe. Bardzo jestem ciekawa, co z tego betonu będziemy tworzyć. Dziękuję pięknie za oglądanie, za wspieranie mojego kanału i do zobaczenia następnym razem. Cześć!